Narodziny dziecka zazwyczaj kojarzą się z rezygnacją z swojej kariery, swoich ambicji, ale nie w przypadku naszego gościa. Właśnie to narodziny dziecka, macierzyństwo dało kopa do działań, do stworzenia swojego biznesu. Naszym gościem jest Zosia Ślotała, stylistka, i nie będziemy dzisiaj rozmawiać o modzie, ale o biznesie, o biznesie modowym. Witaj, Zosiu, dziękuję, że przyszłaś do nas.
To ja dziękuję za zaproszenie.
Powiedz, jak to się stało, dlaczego stworzyłaś swoją firmę, luksusowe ubranka, ekskluzywne ubranka dla dzieci?
Tak jak powiedziałaś, jakby wszystko u mnie zaczęło się tak naprawdę od macierzyństwa, który nie dość, że jest ogromną rewolucją w życiu kobiety, to dodatkowo dla mnie to był pewien, pewien bodziec, żeby stworzyć markę modową. Mm, może zacznę od tego, że moda zawsze istniała w moim życiu. Jak byłam młodsza, e, próbowałam swoich sił w modelingu, ale jednak to nie był mój kierunek. E, później wyjechałam do Mediolanu studiować stylizację i kostiumologię. Wróciłam, pracowałam tutaj z Agnieszką Ścibel, z Łukaszem Jemiołem, lecz to nadal nie było to, to, to nadal nie było to, czego szukałam. Więc próbowałam się przez cały czas w tym świecie mody polskiej odnaleźć. E, I w momencie, kiedy chrzciliśmy naszą pierwszą córkę Ranię, szukałam ubranek na chrzest, których zupełnie nie mogłam znaleźć. Więc skończyło się na tym, że tę ubrankę uszyłam u krawcowej. Natomiast ja znalazłam pewną lukę na rynku polskim i stworzyłam właśnie markę Petit Maison, która zajmuje się zarówno ekskluzywnymi, luksusowymi ubrankami dla dzieci na różne okazje, w tym właśnie chrzest.
Powiedz mi, sama mam dzieci i wiem w podobnym wieku co ty i wiem, jak wygląda mniej więcej ten rynek modowy dla dzieci.
Mhm.
Jak zachował się rynek polski? Jak wprowadziłaś ekskluzywne ubrania? Niektórzy twierdzą, że nie są to tanie ubrania.
No nie.
No, <laughs> no właśnie, ale jak, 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 jak ten rynek zareagował?
<laughs> Nie. Na polskie realia nie są. Mhm.
Jak matki zareagowały na, na twoje ubrania?
Czy wiesz, ja na, ja na początku przygotowałam się i zrobiłam porządny research, bo dla mnie research to jest najważniejsze, co jest, więc sprawdziłam, jak wygląda rynek, pol, polski rynek ubranek dziecięcych i jak wygląda rynek marek luksusowych, dlatego że to gdzieś łączy te, te dwa, te dwie rzeczy i no i absol-, jakby tak naprawdę nie ma żadnej innej marki, która robiłaby ubranka, które są tak wysoko pozycjonowane zarówno jakościowo, jak i cenowo, no bo to idzie w parze. Um, więc um, nie ukrywam, że bardzo pomogły mi media społecznościowe, w których jestem bardzo aktywna i, i to gdzieś pomogło mi nagłośnić fakt, że, że jest nowa marka na rynku i, i dzięki temu ci followersi zaczęli obserwować e, i w ten sposób zaczęłam pozyskiwać klientów.
No natomiast początki były dosyć wolne, dlatego że to jest troszkę tak, że musieli się klienci przekonać, dotknąć tych rzeczy, zobaczyć, że ta jakość rzeczywiście jest, że to są najwyższej jak- jakości materiały i że jest to świetnie odszyte. I stąd jest ta wysoka cena. Natomiast ustalając ceny, jako że byłam pierwsza na rynku i tak naprawdę nie miałam do kogo się odnieść, patrzyłam na zagraniczne multibrandy, które zrzeszają wszystkie najlepsze marki modowe i gdzieś wzięłam tą wypośrodkowaną cenę, dlatego że chciałam, żeby to był produkt, który sprzeda się w Polsce, oczywiście w, jakby w odpowiedniej grupie docelowej, która może sobie na to pozwolić, ale też produkt, który sprzeda się za granicą i nie będzie za tani za granicą, bo tutaj jest właśnie ten case, bo jeżeli to będzie za tanie, no to wtedy rynek rosyjski odpada, rynek Bliskiego Wschodu mi też odpada.
A powiedz mi, jak to wyglądało biznesowo? Czy miałaś inwestora?
Mhm.
Jak zaczęłaś? Bo okej, pomysł, wykonanie, masz zaplecze biznesowe, byłaś brand managerem modowym, jesteś stylistką, ale tak stricte biznesowo jak to wyglądało? Jak, co byś powiedziała matce, która chce zacząć swój interes, jak ruszyć?
Ja zakładałam to z dwiema dziewczynami z Laurel, które mają, robią suknie ślubne i um, przez to, że dziewczyny miały taki natłok pracy, a ja skupiłam się głównie na Petit Maison, no to postanowiłyśmy się rozstać, żeby wszystko było po prostu fair. Rozstałyśmy się w super warunkach, co się rzadko zdarza, <laughs> ale nam się to udało i dziewczyny dalej robią e, suknie ślubne, natomiast e, Petit zostało przy mnie. I e, inwestora nie miałam żadnego, bo ja jestem trochę Zosia Samosia, <laughs> więc dumnie, <laughs> tak, dokładnie, więc, więc też nie, nie chciałam mieć żadnego inwestora, nie chciałam też, żeby to gdzieś mnie wiązało do, do zarówno wyników, jak i do pewnych um, ograniczeń, jeżeli chodzi o, o projektowanie.
Jak nazwa wskazuje.
Dzięki temu mogłam to wszystko robić we własnym czasie, no bo tutaj też w moim przypadku dochodzi, ja myślę, że w przypadku każdej mamy dochodzi fakt, że masz jednak dziecko w domu i to jest małe dziecko. W moim przypadku jeszcze, e, gdy założyłam firmę, okazało się, że jestem w drugiej ciąży, więc ja <laughs> idąc na poród odpisywałam klientkom i później, e, i później po porodzie, dzień po już znowu byłam aktywna, więc to jest, to, to się łączy z wieloma wyrzeczeniami i tak naprawdę z mądrym dzieleniem czasu. E, ja myślę, że, że jeżeli my mamy, się dobrze zorganizujemy, to to jest taka podstawa do tego, żeby móc poprowadzić mądry biznes, dlatego że we wszystkim trzeba być, um, trzeba mieć tą ciągłość.
Czy to się opłaca? Opłaca się swój interes?
Czy to się opłaca? Teraz pytasz się mnie, czy to się opłaca, czy czuję się spełniona, czy to się opłaca finansowo?
Nie, jesteśmy telewizją HiCash.
Mhm. Mhm.
Finansowo czy to się opłaca?
Opłaci się w pewnym momencie. Natomiast musisz na pewno wyliczyć, zrobić dobry biznesplan i, i po prostu zobaczyć, kiedy, kiedy zaczniesz na tym rzeczywiście zarabiać i będziesz mogła wyciągać z firmy.
Zostałaś dostrzeżona przez brytyjskiego Vogue'a. To już jest <laughs> naprawdę bardzo duży sukces. Jak to się stało?
No widzisz, i to są właśnie te media społecznościowe, ta magia mediów społecznościowych, a bardziej Instagrama, dlatego że napisała do mnie jedna z wydawczyni brytyjskiego Vogue'a, która powiedziała, że na Instagramie wpadła na moją markę i że na koniec, na koniec roku w grudniowym numerze chcieliby zamieścić Petit Maison w wyróżnionych markach, tak zwanych upcoming labels, jeżeli chodzi o dziecięce ubranka.
Jesteś stylistką wykształconą w Mediolanie. My jesteśmy telewizją skierowaną głównie do, do młodych ludzi i chciałabym się ciebie zapytać, co byś doradziła osobom w Polsce, które chcą pójść w biznes modowy, chciałyby być stylistkami? Czy w Polsce jest rynek dla stylistów, gdzie zdobyć wykształcenie?
Mhm.
Czy trzeba koniecznie wyjechać do Mediolanu?
Mhm.
Nie każdego na to stać. I jak ruszyć w Polsce z własnym, no może nie biznesem, ale jak stać się tą stylistką?
Wiesz, rynek jest bardzo pomieszany, jeżeli chodzi o, o zarówno wykształcenie, jak i mm, inspirację, tak bym to nazwała, ludzi, którzy zaczynają pracować e, jako styliści, dlatego że to wszystko, nie każdy studiował za granicą, raczej to jest garstka ludzi, e, a w Polsce nie ma tak naprawdę dobrych, e, znaczy nie ma w ogóle studiów dla stylistów, jest projektowanie odzieży zarówno w Łodzi, jest, jest w Warszawie, e, natomiast tak naprawdę na tym się kończy. I um, jeżeli masz pomysł, jeżeli jesteś y, oryginalna w tym wszystkim, jeżeli um, nie boisz się wyzwań, bo to też, wiesz, to, to, to tak naprawdę jest, y, musisz mieć bardzo dużo odwagi w tym, żeby wyjść z pomysłem, żeby odezwać się do tych wszystkich redakcji i to jest ciężka charówa na początku, bo wszystkim się wydaje, że to jest sesja zdjęciowa, picie szampana i jedna wielka imprezka. Tak naprawdę to, to tak nie wygląda, tylko to jest noszenie ze sobą ciężkich toreb Ikei, wymienianie ciuchów, wypożyczanie, ubieranie przez cały czas innych osób. Tak naprawdę robisz trzy cztery prace na raz, żeby móc wyrobić. Więc dla mnie praca stylisty nie wiąże się z tym, że jesteś um, stylistą i pracujesz na przykład tylko w gazecie, tylko musisz też robić pracę poza tym, czyli na przykład reklamy, czy, czy um, pracujesz przy proje- programach telewizyjnych. Więc e, musisz być, musisz mieć wachlarz możliwości, I dobrą kondycję. <laughs>
A jak się przebić? Jak, gdzie mhm. najpierw uderzyć? Na przykład ktoś chce zostać stylistą.
Tak.
Mamy młodego człowieka po maturze, mhm. chce zostać stylistą. E, szkoły są lub ich nie ma w Polsce, tak jak powiedziałaś, jest tylko kilka szkół.
Mhm.
Do kogo najpierw uderzyć?
Ja bym zaczęła od praktyk. I zresztą tak zrobiłam, dlatego że wróciłam, na początku pracowałam po powrocie z Mediolanu z Łukaszem Jemiołem, a później poszłam do naszego polskiego, naszej polskiej Anna Wintour. Dosłownie, bo to było jak diabeł ubiera się u Prady. E, I pracowałam z Agnieszką Ścibior, u, u której było bardzo ciężko, ale najwięcej się nauczyłam i za to będę jej zawsze wdzięczna. Um, I pracowałam po prostu w Viva Moda i tam byłam, tam miałam praktyki, więc moim zdaniem, jeżeli, um, jeżeli ktoś chce zacząć e, pracować jako stylista, praktyki to jest odpowiedni, odpowiedni, odpowiednie miejsce, żeby rozpocząć. Czy to będzie w redakcji, czy to będzie przy styliście, który, który pracuje, tak jak wcześniej wspominałam, przy programach telewizyjnych. Myślę, że każda ścieżka jest odpowiednia.
To na koniec jeszcze Ciebie zapytam, wrócimy do Petit Maison. Powiedz, w którą stronę chcesz iść, jaki cel osiągnąć i kogo chciałabyś ubrać? Takie marzenie, które może, <laughs> jak tu o tym powiesz, może <laughs> się spełni.
Aha, <laughs> tak. Gdzie bym chciała pójść? Zakładając markę, od początku wiedziałam, że ma być to produkt, który będzie tworzony lokalnie, który będzie wspierał polską gospodarkę, czyli szyję to tutaj, często sięgam po polskie materiały, wszystkie moje krawcowe są, są z Polski, więc jakby chciałabym, żeby to było tutaj. Mam też team samych dziewczyn, więc girl boss i, i same dziewczyny i tak też trzymam się tego, żeby, żebyśmy my dziewczyny się wspierały. Um, natomiast zawsze marzyłam o tym, dalej marzę i przez cały czas idę w tym kierunku, aby sprzedawać za granicą. Więc e, założyłam sobie cel, że za dwa lata w Harrodsie w Londynie będzie półka, gdzie będą moje ubrania.
I będą ubrane Royal Baby.
A, aha, a marzenie, tak, Royal Baby to jest marzenie, żeby ubrać, e, ale mam nadzieję, że to się zdarzy. Wiesz co, to jest moja przeogromna pasja. Mam to szczęście, że zajmuję się w życiu tym, co absolutnie kocham, uwielbiam. Codziennie idę do pracy i się absolutnie cieszę z tego. Więc nawet, nawet jeżeli są takie rzeczy, których musiałam się nauczyć, które może niekoniecznie sprawiają mi przyjemność, jak rachunkowość, <laughs> spotykanie się z księgowym.
No właśnie, czy były... No właśnie, bo, bo wszystko brzmi tak kolorowo, ale czy były jakieś minusy takie...
Tak. Ale nie jest. Nie, znaczy wiesz co, bo to jest tak, że to, to się wydaje, że wow, to jest marka modowa i pracujesz w modzie, a tak naprawdę mody z tego to jest trzydzieści procent, bo resztę to jest, to musisz wymyślić produkt, który tworzysz, który musisz, jakby prognozujesz, jak on się sprzeda, ile z tego zarobisz, musisz wyliczyć dokładną cenę, musisz wyliczyć, ile kosztuje ciebie stworzenie tego wszystkiego, oczywiście obciąć to do minimum, żebyś ty jeszcze coś zarobiła na tym produkcie.
Tak jak mówiłam, księgowość może nie zawsze była moją najmocniejszą stroną, więc to było coś, co musiałam się nauczyć, no bo ja jako szefowa nie mogę zwalać czegoś na ludzi, nie wiedząc sama, jak to się robi.
Ale wszystkiego pilnujesz sama?
Sama. Wszystkiego pilnuję sama i to jest coś, czego nauczyła mnie moja mama. I zresztą to jest mądre podejście, dlatego że w każdej chwili mogę zweryfikować, czy ktoś coś dobrze robi.
To ja życzę Ci, żeby jak najwięcej Royal Baby <laughs> ubierało się w Petit Maison i jak najbardziej, żebyś podbiła za granicę.
Dziękuję.
I bardzo dziękuję Ci, że przyszłaś do naszego studia. No i co? Powodzenia!
Super, dziękuję bardzo.